Geppetto's puppet. We need your help.
Wydany w 2015 roku Bloodborne to chyba najbardziej owiana legendą gra From Software. Choć od jej premiery minęło już 8 lat, wszystkie plotki na temat remastera lub portu spalały na panewce. Wydaje się, że po wieki Bloodborne ma być skazany na więzienie powoli starzejącego się PlayStation 4, tym bardziej, że producenci nie mają w planach stworzenia kontynuacji. Jedyną możliwością zagrania jest albo kupno używanej konsoli, albo granie na PlayStation 5 we wczesnej kompatybilności. Z tego powodu część fanów gatunku w ten tytuł po prostu nie zagrała i jego obraz kreuje na podstawie wiadomości z drugiej ręki. Według wielu jest to najlepszy wytwór ekipy Miyazakiego, niezwykle klimatyczna produkcja i przez dynamikę starć najtrudniejsza gra od tych autorów. Czy tak jest w rzeczywistości? Niekoniecznie i ten woal mitu na pewno ma swój wpływ na kreowanie odbioru tytułu wśród społeczności, ale nie sposób odmówić Bloodborne'owi jednego. To faktycznie niespotykanie dobra gra. A szkoda, że w porównaniu do Dark Souls mogło zagrać w nią mniej osób, gdyż klimat wiktoriańskiego mroku jest przecież pierwszorzędny. To chyba od tej myśli wyszli autorzy ze studia Round8. Skoro twórcy z From Software być może na mocy umowy z Sony nie chcą zapewnić Bloodborne'a szerszej grupie odbiorczej, my w południowej Korei to zrobimy. A żeby nasza gra zyskała wyróżnik i darmową reklamę, jej bohaterem uczynimy Pinokia. I tak, w 2021 roku zapowiedziano Lies of P, na którego premierę czekaliśmy 2 lata. Czy rzeczywiście jest to dobry przedstawiciel gatunku Souls-like? A może jedynie tania kopia, jakich było już wiele? Odpowiedź na to pytanie poznacie z recenzji. W Bloodborne wcielaliśmy się w tropiciela, który musiał walczyć z bestiami i przedzierać się przez dotknięte plagą miasto Yharnam, by dotrzeć do źródła epidemii i spróbować zakończyć łowy. Pinokio w Lies of P to nieformalny tropiciel, którego zadaniem jest walka z własnymi mechanicznymi pobratyńcami i dotkniętymi dziwną plagą nieumarłymi.
Przeprawiając się przez poddane epidemii i buncie maszyn Krat, ma po pierwsze odnaleźć ojca Geppetto, a później spróbować ugasić chaos, jaki dotknął miasto. Jak widać, zalążek opowieści jest niemal identyczny, ale zanim ktoś oskarży scenarzystów z Round 8 o plagiat, należy wspomnieć, że to jedynie punkt wyjścia, mający być zapewne mrugnięciem okiem do fanów gry z 2015 roku. Później Lies of P zyskuje własny charakter, a przede wszystkim inwestuje w nieco inny sposób opowiadania historii, moim zdaniem lepszy, bo bardziej bezpośredni. Jest tu mniej enigmatycznego odkrywania świata niż w Soulsach, ale wciąż da się odczuć obecny niedopowiedziany storytelling. Autorzy idealnie balansują między oboma typami narracji, serwując naprawdę dobrą fabułę, którą śledzi się z zaciekawieniem, a jednak pozostawia kilka miejsc na własne odkrycia. Czy jest to rzeczywiście adaptacja Pinokia Carlo Collodiego w Mrocznym Świecie? Nie do końca, choć mamy tu obecny motyw przewodni zyskiwania człowieczeństwa przez kukiełkę, w tym przypadku maszynę, a i spotkamy trochę znanych twarzy pokroju wróżki o turkusowych włosach, lisa i kota, mistrza Antonio lub świerszcza. Osoby, które pamiętają jeszcze książkę dla dzieci czytaną na lekcjach w podstawówce, odnajdą w dziele Round 8 sporo smaczków, jednak jest to całkowicie samodzielna historia o trudzie medalowego chłopca w walce o przetrwanie w mieście Krat. Ale skoro produkcja korzysta już z motywów przewodnich włoskiej bajki, nie mogło zabraknąć tu elementu charakterystycznego dla oryginału. Z kłamstw Pinokio uczyniono jedną z mechanik gry. Podczas wykonywanych zadań w momentach decyzyjnych będziemy mieli możliwość oszukania zleceniodawcy. Zwykle dzieje się to w dobrej wierze, więc od gracza zależy, czy woli słodkie kłamstewka, czy smutną prawdę. Choć nos mechanicznej lalce nie rośnie, zmienia się jego człowieczeństwo. Poprzez kłamstwa stajemy się bardziej ludzcy, co w dalszych etapach gry ma swoje konsekwencje. Człowieczeństwo Pinokia zdobywamy również za pomocą słuchania winyli będącymi znajdźkami poukrywanymi w świecie gry. W hotelu Krat, hubie pełniącym funkcję Firelink Shrine z Dark Soulsów, znajdziemy gramofon, na którym można odegrać każdą płytę znalezioną, czy to w czasie eksploracji, czy za spełnienie określonych wytycznych podczas zadań pobocznych. Niby jest to kompletnie opcjonalna czynność i na dodatek bierna, bo polegająca jedynie na słuchaniu muzyki, ale dodaje rozgrywce zaskakująco dużo smaku i imersji, a także kolejną ciekawą opcję na zróżnicowanie formuły From Software. A tego jest tutaj więcej. Lies of P w umiejętny sposób adaptuje charakter rozgrywki Bloodborne'a, ale uzupełnia ją o kilka nowości odblokowywanych stopniowo właściwie przez 3/4 gry, które mają na celu urozmaicenie rozgrywki i nadanie wrażenia, że gracz ciągle zdobywa coś nowego. Wraz z atakami każda broń traci swoją wytrzymałość, ale w mechaniczną rękę Pinokio zamontowano ostrzałkę, dzięki której w dowolnym momencie możemy naostrzyć oręże.
Z czasem ostrzałka nabiera możliwości nakładania efektów, na przykład podpalenia ostrza, co niweluje potrzebę chomikowania stosownych przedmiotów z buffami, bo użycie ostrzałki odnawia się przy ognisku. Podobnie działało to w Sekiro Shadows Die Twice, tyle że tam zdobycie stosownych buffów z nieskończonym użyciem wiązało się z zabijaniem bardzo trudnych przeciwników, tak zwanych bezgłowych. To zresztą nie jedyna inspiracja grą From Software z Shinobi, gdyż mechaniczną rękę Pinokia można stosować w podobnej formie jak tą z Sekiro. W czasie gry odpowiednie ulepszenia mogą zmienić ją w pistolet, miotacz ognia, tarczę, emiter piorunów i kilka jeszcze innych form. Gadżet przydaje się podczas walki i warto dostosować płynnie jego funkcjonalność z racji odporności wrogów. Dla przykładu mechaniczne lalki skutecznie jest porazić prądem. Jest jeszcze kolejna forma zabawy z quasi-permanentnymi przedmiotami użytkowymi. W Dark Souls oprócz estuzów mieliśmy czasem do czynienia z miksturami, które odnawiały życie stopniowo, ale ich użycie było jednorazowe i należało je farmić z przeciwników. W Lies of P trochę z tym poeksperymentowano i niczym Horadrimowe z Diablo 2 oddano w ręce lalki kostkę. Możemy do niej włożyć jednorazowy bonus, którego właściwość jest różnorodna, może odnawiać czasowo wspomniane zdrowie lub energię, ale też zwiększać obrażenia ducha dostępnego do wezwania podczas walk z bossami lub nawet go wskrzesić. Przedmioty do włożenia w kostkę zdobywamy z kolejnej nowości w Lies of P dukatowego drzewa, będącego tak zwanym idle game, czyli minigrą toczącą się w tle. Bazowo co 10 minut na drzewie wyrasta dukat. Można kupować za nie przedmioty do kostki, wykorzystywać w zadaniach lub nawet resetować wydane punkty umiejętności. Osoby chcące pobawić się w farmera mogą odszukać w świecie gry odżywki skracające czas wzrostu dukatów lub zwiększyć ilość możliwych owoców do zebrania poprzez wybranie odpowiedniego perka. Lies of P oprócz standardowego dla gier From Software rozwoju postaci opartego o wymianę dusz zdobywanych za pokonywanie wrogów na punkty atrybutów, ma także drzewko perków. Kolejne gałęzie drzewka odblokowujemy za kryształy kwarcu zdobywanego w świecie gry głównie za zabijanie opcjonalnych bossów. Każdy wydany kwarc daje pomniejszy bonus, by po zapełnieniu danej ich ilości na gałęzi odblokować głównego perka, na przykład powiększającego liczbę mikstur do użycia, umożliwiającego unikanie podczas powalenia lub dodającego kolejne miejsca w ekwipunku Pinokio. Masa tych nowości sprawia, że produkcja Round 8 stawia krok naprzód w stosunku do gier From Software. A towarzyszy temu również kilka innych poprawek Quality of Life. Teraz stracone dusze pojawiają się przed areną z bossem, więc porażka podczas potyczki z nim nie oznacza utraty doświadczenia.
Żeby nie było za łatwo, autorzy dodali mechanikę, w której każde trafienie w Pinokia podczas biegu po duszę zabiera ich cząstkę. Gdy stracimy wszystkie mikstury, możemy odnawiać ostatnią z nich poprzez atakowanie wrogów. Każdy cios zapełnia pasek, więc kiedy przydarzy się to podczas walk z bossami, mamy wysokie ryzyko, ale też wysoką nagrodę. Zadania poboczne dalej są enigmatyczne, ale jeśli zdobyliśmy przedmiot, który może być użyty do posunięcia questa naprzód, jego ikona pojawi się przy najbliższym ognisku na liście podczas wybierania miejsc do teleportacji. Jest też to, że po podniesieniu nowego przedmiotu nie trzeba wchodzić do ekwipunku, żeby przeczytać jego opis, tylko wyświetli się on z boku ekranu. Ta gra dalej jest zawiła i trudna, ale dzięki powyższym poprawkom jakby bardziej przystępna w miejscach, na które przez lata narzekało wiele osób, w tym najzatwardzialszych fanów. Round 8 pokazało, że przystępność może iść w parze z poziomem trudności i archaiczne rozwiązania, choć są poniekąd kamieniem węgielnym gatunku, wcale nie muszą być powielane. Aż dziw, że From Software nie wpadło na kilka z tych pomysłów, ale mam nadzieję, że w przyszłych projektach zainspirują się kolegami po fachu z Korei, bo już Elden Ring pokazał, że są na dobrej drodze do zwiększenia przystępności swoich produktów. I to ciekawa sytuacja, bo przed premierą raczej oczekiwałem, że Lies of P będzie plasować na poziomie gier pokroju Thymesii, pierwszego Lords of the Fallen lub dzielącego zresztą podobny klimat Steel Rising. Poprawnych tytułów zapewniających kilkanaście przyjemnych godzin grania, ale jednak blednących przy niedoścignionej jakości Dark Soulsów. Bo sporo z ich interesujących pomysłów nie potrafiło być przekutych w dobrą grę. A tu proszę, nie tylko Lies of P nie ma się czego wstydzić w porównaniu z tytułami From Software, ale może ojców gatunku czegoś nauczyć. Bo to naprawdę kompetentna gra, ze świetnie zaprojektowanymi zarówno wizualnie, jak i gameplayowo mapami, podczas eksploracji których znajdziecie sporo skrótów, zapętlających się korytarzy, a także sekretów pokroju zadań trójcy, które specjalnie pominę milczeniem. Jasne, zdarzają się słabsze lokacje, na przykład takie za mocno stawiające na sekcje platformowe, ale to ledwie wyspa w morzu dobrych rzeczy. Lies of P idealnie naśladuje pętlę rozgrywki Soulsów, dodając sporo nowości od siebie. A starcia z bossami potrafią dać w kość, więc jeśli ktoś się o to martwił, już nie musi. Mówi to osoba, która ukończyła wszystkie pozycje z fabryki Japończyków. Przed premierą oczywiście czekałem na tytuł od Round 8, ale śmiałem się czasami, że to ten Bloodborne z Pinokiem. Moje przedpremierowe naigrywanie stało się jednak największą zaletą. Teraz z dumą mogę powiedzieć, że to jest Bloodborne z Pinokiem. I za to go uwielbiam. To nie jest sytuacja mamy Bloodborne'a w domu, tylko jego prawdziwy duchowy spadkobierca. Jasne, mógłby ktoś zarzucić Lies of P nadmierne naśladownictwo, ale myślę, że dla wielu osób będzie to nie wada, a zaleta. Szczególnie dla tych, którzy nie mają PlayStation.
Swoją drogą już powstają mody, które podmieniają Pinokia na łowcę z Bloodborne'a i dodają do gry znane bronie. Nie zdziwię się, jeśli jakiś szaleniec z masą wolnego czasu dokona rekonstrukcji któregoś z poziomów. Mówcie, co chcecie, ale w Lies of P w wielu momentach bawię się lepiej niż przy Bloodborne. Przez wiele usprawnień quality of life, ciągle dochodzące nowe mechaniki, wyważony poziom trudności, a wreszcie lepszy projekt narracyjny. Gdyby ktoś mi powiedział, że robiło tę grę From Software, to bym po prostu uwierzył. Świetne rozwinięcie pomysłów, pomieszanie z masą nowości daje wartościową i diabli przyjemną grę, będącą co najmniej klasę wyżej od wcześniejszych Souls-like'ów. W końcu deweloperzy spoza stajni Miyazakiego nauczyli się tworzyć ten gatunek. Gry roku Lies of P nie zdobędzie, ale trafia do mojej prywatnej topki ulubionych gier. A przypomnijmy, że na horyzoncie jawi się już nowe Lords of the Fallen, więc fani gatunku będą przez najbliższy czas jeść dobrze. To już wszystko w tym materiale. Jeśli Ci się spodobał, pamiętaj o komentarzu, lajku i subskrypcji. Pomóżcie nam nakarmić algorytmy. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.